Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, z tej strony oczywiście Sztyx i to jest SimCity, to jest SimCity, a dokładniej to jest miasto marzeń, miasto snów, miasto najlepsze na świecie. E, niestety już tam e, ze trzy budynki zburzyłem, bo zanim zacząłem grać, to potem nie było muzyki i mnie to wkurwiało i musiałem zacząć jeszcze raz, ale a to się zapisuje. Dobra, nieistotne, tam historia, możecie napisać książkę, będzie bestseller o tym, jak Sztyx ratował muzykę. To fajnie nawet brzmi. Moi drodzy, krzyczycie, że a, w twoim mieście syf, w twoim mieście normalnie chaos, w twoim mieście gnój, w twoim mieście beznadziejnie jest. Ale moim zdaniem moje miasto jest cudowne. Wystarczy tak się trochę przyjrzeć, przymrużyć oczy, jak pada śnieg, albo najlepiej deszcz taki rzęsisty i stoisz ze trzy do czterech kilometrów od tego miasta, to ono wygląda pięknie. Ono wygląda całkiem ładnie. Naprawdę wygląda ładnie, już na pewno ładniej niż to miasto mojego sąsiada. Nie patrzcie tam. Tam są ci i tam są te kapitalistyczne świnie, a nie patrzcie, my tutaj mamy swoje, zobaczcie, mogliśmy tak wyglądać. Te góry, pustostany. Nie patrzcie tam w tamtą stronę, tam nie ma nic, tam nie ma nic, nie, nie oglądajcie się, bo tu mamy nowego sąsiada jakiegoś, wszędzie węgiel, R M Kod dziewiętnaście, beznadziejna nazwa, kolego, beznadziejna nazwa. Dobra, i tak ja mówię, no tutaj żebym już sobie poulepszał to, ulepszyliśmy se K G hazardu, bo, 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 bo mogłem, bo to sobie ulepszyłem, tak? E, bo moje kasyna generują zaje fajne zyski, po prostu cisnę na tych kasynach tyle, że nie wiem, co robić z tym pieniędzmi. I mówiliście mi tak, nie czytasz komentarzy, nie znasz mnie, nie, nie umiesz grać w SimCity. Nie no, oczywiście dobrze, że pisaliście te komentarze, <laughs> ale ja, ja, ja po prostu lubię taki chaos w mieście. No ja po prostu tu wybuchają elektrownie, tutaj jakieś gdzieś imperium, coś tam przemysł wypierdala, korki takie, że nie można przejść nawet pieszo, bo samochód na samochodzie stoi. To jest fajne, to jest zajebisty chaos, a prawdziwy geniusz tylko nad chaosem potrafi zapanować i ja właśnie tego próbuję się podjąć. Próbuję nad tym chaosem tutaj, no bo to jest chaos, no zobaczcie, tutaj, tutaj matkę, matkę bije ojciec, tutaj ojca bije matka, tutaj dziadek bije babcię, tutaj dziadka już nie ma, bo umarł. <laughs> Niestety, tutaj przed chwilą była jakaś katastrofa, żółwie ninja zrobiły jatkę i mi wyjebała fabryka. Takie rzeczy się tu dzieją, a tylko prawdziwy geniusz. I teraz jak wtedy nie było muzyki, to nie było jej w ogóle. A teraz jak jest muzyka, to tak się wydziera, że zagłusza mnie. A to ja tu jestem kolesiem, który gra pierwsze skrzypce w tej fajnej grze. Chciałem powiedzieć chujowej. No ale dobra. Moi drodzy, jako że mamy gości, to mam nadzieję, że moi fantastyczni przestępcy z mojego fantastycznego miasta, nie wiem, tam Nowaków chyba zburzyłem. Nie no, chyba nie was, ej. Nie, taki ładny. Nie może być. E, no ale co ja mam z tymi przestępstwami zrobić? No przecież mam... Oj, pełne cele. Uuu, no to się faktycznie może coś. No to czemu nie krzyczycie, psia mać, no? To byście krzyczeli, to bym wam zrobił więcej. Co tu mamy? Centrum...
Dobra, masz. Nie wiem, czy warto. Centrum prewencji. Dobra, fajne prewencje. Uniwersytet. Fajnie grają. Dobra, <clears throat> no to teraz ratujcie ludzi, bo ludzie się boją. I pisaliście tak: Sztyx, jesteś łysy i głupi. Nie, te, tego nie pisaliście, to ja se sam dopowiadam, ale pisaliście, że można zrobić coś fajnego, można zrobić takie trikasy, ja wam pokażę jakie trikasy. Do, dorobiłem tutaj do śmierdzi pompy tam takie. I, że tu jest woda, tu jest wody, to, to, to robi tyle wody, ale śmierdzącej wody. I musimy tę wodę oczyścić i dopiero potem można to wziąć. Ale na całe szczęście fantastyczna pompownia wody ma taką opcję, że ma pompę z filtrem po prostu. I możemy to zburzyć. Tylko ja najpierw sprawdzę, ile to kosztuje od nowa, żeby mnie było na to stać. czterdzieści cztery tysiące, okej. Czyli jakbym sobie to... Trzeba, trzeba zrobić remonty. Trzeba zrobić remonta. Robimy takiego. Robimy pyk. Grill. Tak, usuwamy grill. Tam już się nie grilluje. <laughs> Jezu, zrobiłem grill koło elektrowni atomowej. Taki Sztyx, ty to masz fantastyczne plany. Mamo, tato, idziemy dzisiaj na grilla pod elektrownię atomową. Ponoć tam parówki dostają, trz-, się rozdzielają i dostają nóg i... No, rozmarzyłem się. Dobra, więc Bartosz mówi, że mnie na to stać. No jak Bartosz mówi, Bartosz nie kłamie. Bartosz nie kłamie, no ale kurwa jebana, za przeproszeniem mać, dlaczego to z tej strony? No ale dobra, łeb stawiam, że mnie nie okłamują. I teraz mogę zrobić filtrę z pumpą. Znaczy pumpę z filtrem. Okej, pumpę z filtrem. E, I teraz y, ja spłacę hipotekę. <laughs> No ja się spłacę. Pospłacam, co mam do pospłacania. I pobiorę, ile się da. <laughs> To jest gra na kredycie. <laughs> Całe życie na kredycie. O, o, siorbej gnój. Dobra, i teraz patrzcie, robimy tak. Pyk! I leci woda, i leci woda smródka. I już te smródki znikają. I będzie dobra woda. Za mało, Jezus Maria, jakie to jest drogie. Sia żyć! Za przeproszeniem. osiemdziesiąt ka wody. Dobra, no to ja tyle wody na pewno nie potrzebuję. To powolutku teraz zaczniemy stąd usuwać, bo tutaj to i tak już w sumie niewiele to daje, bo jak widzicie wyssałem. Przyssałem się ze słomką. No i wyssałem całą wodę z ziemi i niestety ziemia usycha. No pech. Dobra, to mogę usunąć? Mogę. To, to, na pewno mogę. Jezus, teraz nagle zaczną krzyczeć. Nie ma wody, Sztyx! W moim kranie płynie Coca-Cola, chciałem się wody napić! Sztyx! Wypierdalaj! Okej, to też usuwamy już niepotrzebne, widzę, to też prawdopodobnie też niepotrzebne. Eee, tak, czyli to też już mogę wyjebać. I patrzcie, ile miejsca zyskałem. Tutaj fajnie. No nie gadaj, że wody nie ma.
Co? Pompa wody jest zanieczyszczona. No dobra, no i co? A przecież filtruję, nie? Ale filtruję, no mam z filtrem, nie? Jak prosta? Aha, bo tu jest prosta pompa wody, okej. Dobra, to jej nie chcemy, ja jej nie, widzi- nie widziałem, że tu jest. I kurde, i weź tu, człowieku, bym nie znalazł tego, to bym tydzień tu siedział i myślał, kurwa, jaka, no jak brudna, przecież czysta. O. Tu jeszcze w razie czego można dorobić. Teraz mamy sto dziewiętnaście nadwyżki. Dobra, to jeden problem zażegnany, na razie mamy wodę. Mamy wodę i w miarę jest czysta, w miarę, no w miarę tam mówię, Coca-Cola, whisky, nie ma różnicy, na razie grunt, że coś tam z tego kranu płynie. To jest najważniejsze. Dobra, planujemy sobie imprezkę. Wiem za co, zaraz... Jezus, w czym problem? Budynki bez prądu, no to jest kurna ciekawe. Prawdopodobnie przez to, że chwilę działa, chwilę nie, bo... Nie, no bo teraz nie było wody czystej, dobra. Teraz już jest czysta woda, prawda, nie ma problemu, Mietek, cieszysz się. Dobra. Ty tam nie sraj, bo ten, ten strażak sam, to jest taka męczy buła, to jest taka męczy buła, non stop mi coś tam... No pożar budynku. No dobra, tam strażak raz żeś trochę pomęczył bułę, akurat masz rację, aż ci się zdarzyło. Przestępczość. Nie, promieniotwórczość. Eee, to bez różnicy. Ile was tam siedzi? Ile was tu siedzi? pięćdziesiąt dwa. No to tu mówimy, można spokojnie robić biznesy. Dobra, tu jest ten. Jak nie ma wody? Fajna woda leci, ja tam zaraz, kurde. Ja naprawdę też bym chciał, żeby mi Coca-Cola leciała. A to wymyślają, wymyślają na potęgę, naprawdę wam powiem. Ja tu se dorobię tego driftera, da się tego, yy, drugie. No jak za blisko, gdzie tu masz istniejące skrzyżowanie? Czy ciebie matka nie... Czy ty się z rozumem i dupą na miejsca pozamieniał? Bo naprawdę widzę, że chyba coś cię boli i to ostro. Hej, bo normalnie jest Stasiek. No, Stasiek, ty weź, weź mnie nie uruchamiaj. Nie, nie, tutaj tak nie. A coś takiego se pierdyknie. O, tak fajnie. A w razie czego jakoś tam chyba tego szpitalca się rozbuduje, nie? Nie, nie powinno być problemu. Dobra, ja na pewno wiem, wiele wiem. Dobra, w czym problem? Jezus Maria, wybuchamy, wybuchamy. Dobra, cicho, ja nastram więcej tych przystanków i... <laughs> A tutaj widzicie, dlaczego nikt nie jeździ. Też powinni jeździć. O, zróbcie se tu. A dlaczego nie mogę na moście? A jak ktoś chce na most się zrzucić i samobójstwo popełnić, bo tak mu się dobrze w tym mieście żyje? Nie rozumiem tego naprawdę. Dobra, czy ja mogę jeszcze jakieś kasyno kupić? Wysoki popyt na turystów. No jak ja mam rozwinąć system transportu, jak mi się już nic nie mieści? Jeszcze mamy dwa kasyna do zbudowania, więc jeszcze jest co robić. Dobra, chyba będzie trzeba ten system transportu trochę rozwinąć, bo tu faktycznie, no walą drzwiami i oknami. Tutaj też drzwiami i oknami, no matko jedyna, no jestem zdziwiony, że wszyscy chcą tu przyjechać. Eee, Okej, no to, to, to kurde, nie wiem, czy dorobić jeszcze tego dworca jednego, czy nie, no bo tak się... No niby by się przydał, niby nie, no nie wiem, sam. Jezus, prąd znowu, co, wybuchło? Nie, jeszcze nie, no więc w czym problem? Jeszcze nie wybucha. No nie gadaj, że prądu mi nie starczy. Potrzeba... I faktoza. Muszę rozbudować elektrownię. Ale jazda. Pierwszy raz o tym słyszę.
No nie stać mnie, sorry. Musimy poczekać. Musimy poczekać, bo mnie nie stać, no koledzy, no. Ej, ale faktycznie trochę zaczyna mi prądu brakować. Dziwna sprawa. Dziwna sprawa. No dobra, to jest pierwszy kryzys zaże- zażegnany. Jest woda. Jest woda, jest woda. Można robić wszystko. Można się wykąpać, umyć nogi, spokojnie. Ja wam to gwarantuję. U mnie, jak chcecie myć nogi, zapraszam, tylko u mnie można myć nogi w Coca-Coli. Więc <clears throat> na pewno to już jest jakaś atrakcja turystyczna, no. Ja, ja, ja bym przyjechał do tego miasta. Gdzieś się budują, podpalacz. No widzicie, no ten, ten gnój mi tylko przysyła podpalaczy, no. Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Ćwoku jeden. Ten mi miliony przysyła, a potem podpalaczy. A, o, miej dwieście chorych simów. No, nie ma się co dziwić. No, nie jest tak źle, tam trochę se umiera, trochę. Wszyscy walą do tej jednej przychodni śmierdzącej, nie? No, oczywiście, a co tam? Co z tego? To jest szpital, pierdzielić, walimy tam. Co tu się stało? Teren niezbyt zdrowy. Wszyscy chorują, wszyscy kaszlą, a mój pies zaczął szczekać. Ja dlaczego? Ja nie wychodzę, mnie nie ma, umarłem. Oj, teraz to jak, teraz to jak wypieprzy, to pozabija wszystkich. <laughs> Dobra. Ale wiemy tak, wiemy, że to już problem był ze szkołą i ze szkołą, no powiedzmy, żeśmy ich chyba, chyba żeśmy już ten problem... No dupa, tam trzysta czterdzieści dwa, tu się nikt nie chce uczyć, no mają wyjebane po całości na takie rzeczy. Myślisz, że oni się przejmują tym, gdzie tu jest ta szkoła? No może faktycznie, faktycznie by się przydało trochę dorobić tych przystanków. No i no są ładnie poustawiane, ale frajerzy po prostu nie przychodzą, mają to w dupie. Dobra, zrobię wam jeszcze jedną szkołę. Pamiętajcie mnie, pamiętaj, albo zrobię wam ten, szkołę średnią. Co wy na to? W sumie szkoła średnia byłaby taka głupia. Mm. Jezus, pies, zamilcz! Ja tu dzisiaj krzyczę. Pies? Cii. Żadnego psa nie było. <clears throat> Ja tego nie ogarniam. Dobra, to teraz proszę mi to wytłumaczyć, a komentarze przy... Dlaczego są bez prądu? Dlaczego są bez prądu, jak powinny być z prądem, no? Co się dzieje? Chwilę mają prądu, chwilę nie mają prądu, ja tego nie rozumiem już naprawdę. Czy jest kwestia połączenia ulic, czy czego? Bo tak widzę, te... No patrz, no, leci bluberek i on tu nie dolatuje. O, doleciał. No ale tu się zaraz skończy i tutaj prądu zaraz nie będzie. Dziwna sprawa, dziwna sprawa. To jest, to jest rzecz do głębszej analizy. Załatw nam tramwaje. Jezus, tramwaje, człowieku, wiesz jaki by tu był chaos na ulicach, jakbym tu jeszcze tramwaje wam wprowadził. Już w ogóle jest, przestępczość jest tu straszna. Aj, tam ty tam zaraz wymyślasz. Uuu, faktycznie. <laughs> A gdzie wszyscy? No, no wiadomo gdzie. <laughs> W kasynach, no a gdzie? Ale mam przecież, no, no nie dorobię więcej tych, no, no nie ma opcji, no sorry, no tak, tak tu niestety wygląda życie. Dobra, dorobię wam liceum. Na zadupiu, na samym końcu świata.
I teraz kształćcie się, biczesy. Bryczesy, bryczesy. Tego wam nie zrobię, to za drogie rzeczy są. A ty co znowu masz za problem, panie śmietnisko? O, nie, nie dają rady. Jedna spalarnia nie spala zbyt szybko. Teraz spalaj szybciej. <laughs> Teraz będzie lepiej. Ej, nie zbierają wszystkiego. Kurde, pewnie dlatego, że jest ich za mało trochę, nie? Pewnie dlatego, że nie mam gdzie ich zrobić nowych. A jakbym tu przedłużył? Mogę przy tym? Ja pierdolę. A to gdzie ja żebym to porobił? Tutaj? Już nie mogę. Co za szajs. No trudno. Będę się martwił zaś. E, co teraz tutaj mówię? No szkolnictwo staram się rozwiązać. Zrobiłem szkołę, nie? Zrobiłem szkołę, jest dobrze. Prądy? No chyba już są, no. No też tak są, chwilę są, chwilę nie ma, chwilę są. No to, no bo to nie moja wina, że nie skręca. No skąd ja mam wiedzieć, dlaczego nie do, tam prąd nie dochodzi? Ja prądu kupuję aż za dużo. Ja się ten, nie sprzedawaj, koniec, nie sprzedajemy prądu. Od dzisiaj prąd jest tylko mój, ja się będę kąpał w prądzie, ja będę jadł śniadanie z prądem. I tutaj potrzeba pracowników. Zaplanuj imprezę, bo to widzę, jest dochodowy bitches. Okej, ja jeszcze z turystyki mogę sobie chyba jakiegoś stadiona pierdyknąć, nie? Chyba sobie pierdyknę jakąś e, wystawę świat. Oje, to wielkie jest. To miejsca to tak, ja nie mam na takie rzeczy. A tu wypieprzymy i będzie ładnie. <clears throat> Okej, się pieniądze zarabiają. Jezus, ci turyści, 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 turyści. Nad tą komunikacją by trzeba było pomyśleć. No nie wiem, tramwaje albo samoloty? Tak, samolotami. Od dzisiaj w moim mieście tylko samolotami się poruszamy. Sorry. <clears throat> No albo te zajezdnie tramwajowe, no, nie podobają mi się takie rzeczy. Nie chcę tramwajów. Bardzo bym nie chciał tramwajów. No idź mi z tym dziadostwem. Zrobię jak już to autobusy wahadłowe. O. I srać na to. Tak to zrobię. Tu pierdyknę. Dorobię. Oj, ile mogę dorobić? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, i jeszcze mi starczyło pieniędzy. I mogę jeszcze parkuj i jedź. Nie wiem, co to jest, ale, ale brzmi tak apetycznie, że... O, już jakieś tam autobusy są. No, już są przystanki, wiecie jak jeździć. Świetnie. Mam nadzieję, przestaniecie mi jojczeć teraz. A ty co z domu masz za problem? No mnóstwo, no to niech umierają, umrą i problemy się skończą. No, no weźcie takie, weźcie to pod uwagę, to jest moim zdaniem rada życia. Ra- no, a nawet śmierci. Przestępstwo w toku, je, umierają, umierają, biją się, biją. Tak wygląda SimCity, jak już się za bardzo nie wie co zrobić. Nie no, ja wiem co zrobić, ja chcę teraz zarabiać miliardy, ale... A może coś wybuchnie? Ostatnio tak fajnie wybuchło na koniec odcinka, nie wiem czy widzieliście. Ja polecam, jak ktoś nie widział, idźcie se sprawdzić, jak fajnie wypieprzyło. Jezus! Czy wy to widzicie? A, było bezpieczne, a przez chwilę było bezpieczne.
Tu jest bezpieczne? Niebezpieczne. Tu pracują bezpieczni ludzie, a tu pracują niebezpieczni ludzie. Jakie to jest bez sensu! <laughs> To jest kompletnie bez sensu. Ale okej. Nie mogę się dostać do autobusu do szkoły. To znaczy, że masz się nie uczyć, kolego. Nie wszyscy powinni się uczyć. Ty jesteś na przykład tym przypadkiem, który się uczyć nie powinien. Katastrofa. No sobie sobie tu walnąć. <laughs> Nie, to miasto to jest jedna wielka katastrofa. Okej. Nie będziemy im dokładać, nie? Okej, sprawdźmy. Już mnie stać na jakiegoś monumenta. Nie stać mnie. To są drogie rzeczy, słuchaj. Kult. Ja nie wiem, czy ten zespół taki dobry, żeby to budować tu. O, hajsy jakieś są. O Jezus, wybuchnie, no. Topienie rdzenia nieuniknione. No i co ja mam zrobić? Wybuchnie i co zrobię? Ach. Nie rozumiem tego. O, jakieś tam misje. Chyba będzie trzeba co innego. Dostałem osiągnięcie! Co się stało? Okej. Boję się aż wchodzić w tę zakładkę. Elektrownia jądrowa nastawiona na wybuch. To, co przynajmniej nie przez promieniowanie. To zniknie, prawda? Kiedyś. <laughs> Ja widziałem, że pisaliście, ja chciałem zaryzykować z tą elektrownią, ale widzę, że to nie był dobry pomysł. O tak, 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 tak. Chcę dowiedzieć się o eliminowaniu promieniowania. Promieniowanie z opadów radioaktywnych lub kosmicznych katastrof stanowi poważne zagrożenie. A widzicie, teraz mamy nowe, nowe ten. Nowe... Simowie niechętnie przenoszą się do stref napromieniowania. Mapa danych promieniowania. Dobrze, sprawdźmy. I teraz tak, Simowie bla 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 bla. Zerknij, no zerknąłem, świetnie, no i co dalej? Jeśli masz dodatek, możesz wynaleźć Akademię Oczyszczarkę Ziemi, która usuwa na w przeciwnym razie najlepiej zbudować z dala od promieniowania. Aha! Aha! Mhm. No to kurwa za bezsensowność jest, co to jest? Jeżeli masz dodatek z miasta przyszłości, to możesz budować bez obaw, ale jeżeli... No niestety nie masz pewnie tego dodatku. No ale jeżeli... Jeżeli nie masz, no to masz pecha. Czy chcesz się dowiedzieć, jak eliminować promieniowanie? Tak. No w skrócie to kup dodatek. Ale jeżeli nie kupiłeś dodatka, no tu masz pecha.
Który to jest odcinek? Miało być czternaście odcinków. To jest chyba ósmy. Jeszcze ze dwa przepierdzę, ale... <laughs> Nie, kocie bez to grom. Ta gra po prostu mnie dobija swoją nienaganną logiką wysysania pieniędzy zewsząd, gdzie się da. Ja już po prostu ja nie mam pieniędzy, ale jakbym miał, to bym się w tym momencie czuł, że ktoś na nie dybie. Wokół ludzie umierają. O Jezu, bo im się nudzi, to se umierają. Idź pan w chuj. Nie no, bo stała się rzecz yy, interesująca. No, fajnie sobie wybuchło niedawno. I teraz są nagle bezpieczni. Tadam! Ech. Rozumiem, że jeden jest zniszczony, tak? Zniszczony, dobra. Wypierdam. I teraz są bezpieczne. Przed chwilą było niebezpieczne, teraz są bezpieczne. Nie rozumiemy logiki tej gry. Ta gra nie obsługuje żadną... Ona się nie posługuje żadną logiką. Ta gra nie wie, co to logika. Ona po prostu jest. Ta gra jest, ma swoje zasady. Te zasady ni chuja nie trzymają się innych zasad świata. A w tym momencie wyłączają się budynki, no bo to wiadomo dlaczego się wyłączają, bo tak trochę rozjebałem pół świata. A i tam zaraz przesadzacie. Oj tam Maciek, nie marudź. No dobra, no tam trochę walnęło, tam zaraz problemy <laughs> robi. Jakieś tam problemy robią. A pyk, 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 pyk. Budują się nowi, a jak nie, to będziemy mieli takie fajne tereny zielone. Inna sprawa dla mnie jest kompletnym bezsensem, że promieniotwórczość nie znika. Słuchajcie, to jest taka głupota. Początek problemów. Jezus, dlaczego mam takie... Aha, tak, bo no jak się wyprowadziło część simów, to się nie ma co dziwić. Ale mamy jakieś tam zaskórniaki, a poza tym pewnie teraz się zrobiły te ciężkie czasy tak zwane. Czyli, że po prostu turyści mnie olali. Ej, no zbudują się nowe i tak. To są Sims, to jest SimCity. Simowie są debilami. Oni się budują. No zobaczycie, że ledwo zburzę, zaraz się i tak nowi wprowadzą. No, co masz problem z własnym rowem, człowieku? Zostaw mnie w spokoju. Ja se burzę miasto, a ten mnie denerwuje. I co, przestępczość czy promieniowanie? A, nieistotne i tak już się nie ma. Wyjebałem cię. No trochę wybuchło, no nie będę ukrywał. No to się mi tu nie budować, no. Budują się i zaraz uciekają. Bez... O tam parę ludzi umarło zaraz. <laughs> No dobra, no nie jest najlepiej, tak? Mogło być gorzej. Jest tu radiologia czy coś takiego? Diagnostyczne centrum chirurgii, pacjentów, pogotowie. No to masz i pogotowie, no nie wiem, to masz. Masz pogotowie, może się przydać. <laughs> Oj, to jest dobrze. Dobrze. Jakoś żyjemy.
No to po chuj żeś się tu budował, promieniotwórczość się nagle nie pojawiła, nie? Ale debile, budują się i opuszczają budynki. Czy wy to widzicie? Poczekajcie, to, to będzie zajebisty przykład logiki tej gry. Inna sprawa, że to miasto mnie po prostu rozbroiło na kawałki i na części pierwsze. Ale poczekajcie, to pokaże... No Jezus, inna sprawa, że się nie budują. To pokaże logikę tej gry. Oni się zbudują? Zbudowaliśmy opuszczony budynek! Tak jest! To jest logika SimCity. Taka logika. Taka logika. Tak. Teraz będą budować, będą budować same opuszczone budynki. Będzie trzeba te strefy tam usunąć, żeby to miało ręce i nogi. Zewsząd tutaj, no bo te kutafony się będą tutaj budować, nie wiem po co. Takie pierdolnięci, ale dobra. A co to jest? Omega jakaś, coś tam. Ci przynajmniej się nie przejmują promieniotwórczością. Ech, moi drodzy, no nie wiem, no dziwnie to wyszło. Nie, w ogóle to jest bez sensu, że najpierw piszą, że jest bezpiecznie, a potem stwierdzają, że a jednak sobie wypierdolę. I w ogóle zburzenie elektrowni tak czy siak by stworzyło jakieś tam promieniowanie, więc ja wiem, że pisaliście. No smutno mi, bo teraz tak się zastanawiam, co zrobić ze swoim życiem. O, mogę ulepszyć. Na pewno w kasynie idzie mi bardzo dobrze, bo już mogę sobie zbudować dwie rzeczy. Ale nie ma, i tak mnie nie stać, ale mogę. Mogę. <clears throat> Więc kasyno jest ok. Generalnie, no, zrobimy tutaj czystkę, no, wyczyścimy co się da, prawda? Zamkniemy ten teren napromieniowany, żeby się tu ludzie specjalnie nie budowali, bo widać, że to są pierdolone retardy i będą się tu budować. No tutaj w sumie jest tylko ta górna część, trochę tutaj tej dolnej. Tak nieźle, nie? W sumie nie nieźle, no trochę jest napromieniowania, ale bez przesady. Spokojnie jesteśmy w stanie to ogarnąć, to nie jest coś, co nam zniszczyło pół miasta. Mówię, to jest tylko głównie ta góra, nic więcej. A u góry to i tak te mieszkania były takie pff, osobne. No nie, nie, nie robiłem sobie nadziei z nimi. No, ale teraz kształcimy mieszkańców, jest tutaj jakaś część ludków, są jakieś misje się pojawiły, śmieci są wszędzie. Dobrze, dobrze, jest okej. Ja jestem pełen optymizmu. <clears throat> Denerwuje mnie po prostu tutaj debilna logika. Bo to nie jest logiczne, jest bezpiecznie i po dwóch, trzech miesiącach nagle stwierdzają, kurwa, właściwie to jestem debilem, co ja tu robię? <laughs> Przycisk! Będę naduszał! <laughs> I reaktor wyjebał. Dla mnie to jest nielogiczne, <clears throat> ale ta gra jest e, pełna nielogicznej rzeczy, e, więc mam nadzieję, że po SimCity po prostu zaczniemy sobie jakąś fantastyczną serię, gdzie logika się trzyma kupy.
Nie będziemy grać w Shambo the Sim. Pewnie jest coś takiego. Tam symulator oczyszczacza gówien, nie wiem jak to nazwać. Pracownika oczyszczalni miejskiej. Nie będziemy w to grać, ale może uda się zagrać w Cities Skylines. Co wy na to? Troszkę trudniejsza gra, no ale zobaczymy. Moim zdaniem jest beka, jak jest taki chaos w mieście. Ja się lubię bawić, lubię, patrzę jak oni się tak męczą. Ja tu mi wybucha, tu mnie okradają, tu mi matkę ukradli, tu mi ukradli ojca, tu mi ukradli rękę, tu mi ukradli telefon, tu mi ukradli pieniądze, tu mi ukradli okup, tu mi ukradli policjanta. A on stał na rogu, <laughs> ha, przechodził, ha, wezmę. No, ja wam bardzo serdecznie dziękuję, oczywiście zalajkujcie i nie martwcie się, to miasto jeszcze będzie prężnie funkcjonowało. Nie wiem jak, bo jeszcze tego nie rozwikłałem, ale na pewno będzie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!